No i to mi się podoba. Nowa planeta, nowa duża postać, która wykracza poza serię The Bad Batch, dużo smaczków, fajnych, drobnych detali. No i w końcu odcinek, który bardzo wyraźnie odróżnia się od wszystkich wcześniejszych, jak również tych, które znamy z ostatnich serii Clone Wars. Zaczynamy omówienie czwartego odcinka serii The Bad Batch. Tym, co zrobiło największą robotę dla mnie w tym odcinku, to jest ścieżka dźwiękowa, która jest po prostu fantastyczna i od razu jeszcze w trakcie oglądania pomyślałem sobie, ok, to wchodzi na taki poziom, do jakiego przyzwyczaił mnie serial The Mandalorian, którego właśnie ścieżka dźwiękowa, zarówno muzyka, jak i efekty dźwiękowe no, są na tak po prostu niesamowicie wysokim poziomie, że naprawdę ten nasz Göran Eriksson bodajże, tak, jeżeli chodzi o autora tego właśnie tej, tego ścieżki dźwiękowej do Mandaloriana, no to jest po prostu zupełnie nowy poziom, now, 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 na nowym poziomie zawieszona poprzeczka, jeżeli chodzi o jakiekolwiek nowe serie czy filmy ze świata Gwiezdnych Wojen. I w tym odcinku no, miałem przynajmniej kilkukrotnie takie e, zapalenie się żaróweczki. Okej, to brzmi naprawdę fajnie. I za to ten odcinek u mnie plusuje niesamowicie. Więc nie dość, że mamy świetne udźwiękowienie, świetną warstwę wizualną, wyjątkową, wyróżniającą się. Mamy też dużo ciekawej akcji wartkiej, ale nie takiej, jakbyście się spodziewali, czyli typowej nawalanki. Mamy oczywiście to, co wspomniałem na początku, ważną, dużą postać, która będzie się przewijała gdzieś tam w kolejnej serii, w kolejnych odcinkach serii, ale też w różnych innych seriach z świata Gwiezdnych Wojen i po tym odcinku ta postać jeszcze bardziej mi się podoba, ale więcej o tym już w części spoilerowej. No i przede wszystkim podsumowując, jeżeli miałbym tak bez spoilerów powiedzieć, jak mi się podoba, podoba mi się bardzo ten odcinek. Czy ma minusy? Tak, ma minusy. Minus główny, jaki mogę tutaj wskazać, jest taki, że tak naprawdę no, nadal nie do końca wiemy, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Jeszcze nie wiemy, chociaż wydaje mi się, że gdzieś tam troszeczkę, przynajmniej troszeczkę ten odcinek popchnął sprawę w jakimś konkretnym kierunku, którego możemy już się domyślać i możemy jakieś fajne teorie tworzyć. I w związku z tymi teoriami przechodzimy do części spoilerowej i zaczynamy sypać tym, co może spalić odcinek, jeżeli go jeszcze nie widziałeś. No oczywiście w tym odcinku pojawiła się Fennec Shand, czyli postać, którą widzieliśmy i w trailerze, ale przede wszystkim znamy ją z pierwszej i drugiej serii serialu The Mandalorian. Tam oczywiście była dużo starsza, no bo różnica w czasie, kiedy obie akcje i obie serie się rozgrywają, jest znacząca, w zasadzie dekady różnią, natomiast tutaj widzimy tą Fennec Shand już w, raczej jako taką, powiedzmy, młodą, dorosłą kobietę, która po prostu wymiata. No świetnie tą postać pokazali, miała duży udział w odcinku. No i to, w jaki sposób załatwiła Huntera i Wreckera, myślę, że niektórym może się nie podobać, bo jakim cudem po prostu jednym ruchem kobieta Wreckera, który potrafi całe ściany rozwalać głową, statki przenosić, no po prostu unieszkodliwiła, unieszkodliwiła w taki sposób. Wydaje mi się, że właśnie w ten sposób pokazali, jakim po prostu badassem jest Fennec Shand i tak naprawdę jak, jak to jest, że taką dużą renomę w całej galaktyce mają łowcy nagród, a ona jest z pewnością jednym z najlepszych. I nie na darmo wydaje mi się, że właśnie w serialu The Mandalorian, kiedy Mando dowiedział się, że przyjdzie mu się zmierzyć z Fennec Shand, no to wiedział, kto to jest po pierwsze i wiedział, że czeka go super mega trudne zadanie i wręcz właśnie wspominał swojemu partnerowi wtedy, że no, jest szansa, że nie wyjdą z tego żywi, jeżeli ona jest ich przeciwnikiem. Zarąbiście podobała mi się scena walki Huntera i Fennec Shand właśnie żywcem ten, to ujęcie z nożem i te ruchy po prostu przypomniały mi no, finałową walkę z Nocnym Królem z Gry o Tron i naprawdę mega mi się to podobało i w ogóle cały ten odcinek tak naprawdę no, nie miał właśnie jakiejś epickiej, gwiezdnowojennej walki w stylu walenia blasterami e, dużej ilości szturmowców czy klonów, ale właśnie takie troszeczkę bardziej znane z, nie wiem, filmów o ninja, tak? Pojedyn- pojedynki po prostu dwóch osób. Super to wyglądało, pomimo tego, że nie było żadnego miecza świetlnego. Z drugiej strony to, jak Fennec Shand odnosiła się do Omegi, Omigi, to było też ciekawe, bo widać wyraźnie, że tutaj jakiś wątek możemy podjąć. No, nie było jej misją zdecydowanie zlikwidowanie Omegi, ale raczej porwanie jej i dostarczenie do swojego zleceniodawcy. A tym zleceniodawcą na pewno moim zdaniem nie będzie Imperium, no bo ponieważ Imperium o Omedze nie wie. I o to, to widzieliśmy w poprzednich odcinkach. Jeżeli pamiętacie, to w trzeciej, czwartej bodajże części Gwiezdnych Wojen filmowych Vader wynajął Boba Fetta i innych łowców nagród po to, żeby po prostu pomogli mu schwytać na przykład Hana Solo, tak? Natomiast tutaj wydaje mi się, że Fennec Shand jest jednak wynajęta przez Kaminoan po to, żeby odzyskali Omegę, no i żeby mogli ten swój projekt klonów jeszcze wyższego poziomu kontynuować. I wobec tego wszystkiego w mojej głowie od razu pojawia się pytanie, gdzie tu jest miejsce dla Boby Fetta, bo Boba Fett w tym momencie powinien być już takim no, dość wypasionym nastolatkiem, więc spokojnie może być już młodym, ambitnym łowcą nagród, więc może być też współpracownikiem Fennec Shand. I jestem ciekaw, jak to się rozwinie, czy Boba się pojawi. Wydaje mi się, że tak, bo Boba jednak też jest no, bezpośrednim klonem Jango Fetta, więc może też tutaj jego udział w całej historii być bardzo istotny. I myślę, że zostało nam jeszcze jakieś pewnie około dziesięciu odcinków tej serii. Jak najbardziej widzę tutaj miejsce i na to, żeby pojawił się Boba Fett, i na to miejsce, żeby pojawił się może nawet Vader na końcu. I może nawet jeszcze miejsce na to, żeby z Crosshairem zadziała się jakaś akcja, żeby wrócił do ekipy. No i oczywiście Wrecker, który no cały czas Zachowuje się jakoś dziwnie, bo w poprzednim odcinku uderzył się w głowę bardzo mocno i zaczynał, zaczął jakoś tam skarżyć, dziwnie zachowywać, więc wydaje mi się, że to też może być jeden z kolejnych wątków związanych z tym, że być może u Wreckera aktywuje się jego chip, który spowoduje, że będzie wykonywał rozkaz sześćdziesiąty szósty, tak jak zwykłe klony. No, w mojej głowie z każdym odcinkiem przybywa różnych fajnych teorii, które wydaje mi się, że mogą się wydarzyć i zmaterializować w przeciągu kilku odcinków najbliższych. Bardzo podobało mi się cała akcja, cały motyw z Echo przebranym za droida, no i z tym, jak fajny powiew takiego humoru wniosły w ogóle droidy do całego odcinka, a szczególnie ten mały, który zamiast kółek miał takie śmieszne, walcowate nogi i ręce. Cała planeta Pantora, nie Pandora, tylko Pantora, podobno jest to planeta George'a Lucasa, bardzo mi się podobała. Świetne kolory, dużo światła, gry tym światłem, jeżeli chodzi o stronę wizualną całego odcinka. Mega mi się to podobało, no i przede wszystkim dla wszystkich fanów LEGO, którzy tutaj wiem, że jesteście na kanale, no mamy w końcu ten zielony ścigacz, który pojawi się w zestawie LEGO The Bad Batch, o którym omówiłem w innym filmie. O, będzie gdzieś tutaj podlinkowany. No i już coraz mniej niewiadomych jest z całego tego zestawu, którego oczekujemy już pierwszego sierpnia. No i właśnie w tym odcinku pojawił się zielony seledynowy ścigacz. To jest drobny akcent, który no, myślę, że każdy fan LEGO powinien zauważyć w tym odcinku. No dobra, to by było na tyle i tak się rozgadałem najbardziej z wszystkich dotychczasowych odcinków. Napiszcie, jak Wam się podobał, co myślicie, jakie macie pomysły na to, co się wydarzy w kolejnych. No i widzimy się w następnym filmie. Cześć!